Usiądź wygodnie. Możesz oprzeć się o ścianę lub delikatnie rozluźnić ciało w pozycji siedzącej. Zamknij oczy i weź głęboki oddech. Wdech, zatrzymaj na chwilę i powoli wypuść powietrze. Poczuj, jak poranek budzi się razem z tobą. A teraz wyobraź sobie, że siedzisz w spokojnym miejscu otulonym ciszą poranka. Wokół ciebie budzi się dzień. Niebo jaśnieje, świat powoli wypełnia się ciepłym, złotym światłem. Poczuj, jak pierwsze promienie słońca dotykają twojej skóry, rozgrzewając ciało delikatnym ciepłem. Wraz z każdym oddechem wypełnia cię spokojna, pozytywna energia. Spójrz w głąb siebie. Poczuj wdzięczność za ten nowy dzień, który właśnie się zaczyna. Nie musisz niczego przyspieszać. Wszystko dzieje się w odpowiednim rytmie. Skup się na sercu. Poczuj, jak rozkwita w nim spokój i wdzięczność. Wdech, przyjmujesz energię poranka. Wydech, uwalniasz napięcie i oczekiwania.
Każdy dzień to nowa szansa. Wszystko, czego potrzebuję, jest już we mnie. Wyobraź sobie, jak złote światło poranka przenika każdą komórkę Twojego ciała. To światło niesie ze sobą lekkość, radość i spokój. Każdy nowy dzień jest możliwością. Możesz wybierać, jak go przeżyjesz. Czujesz w sobie siłę i gotowość, by przyjąć wszystko, co najlepsze. Jestem gotowa na pozytywne doświadczenia. Dzień, który się właśnie zaczyna, jest pełen harmonii i spokoju. Witam poranek z radością i otwartością. A teraz powoli wracasz do swojego ciała. Zacznij delikatnie poruszać palcami rąk i stóp. Poczuj, jak Twoje ciało budzi się razem z porankiem, gotowe na nowy dzień. Kiedy poczujesz gotowość, otwórz oczy, uśmiechnij się i rozpocznij dzień z lekkością.